Ja zajmowałam się charakteryzacją wraz z kilkoma innymi dziewczynami. Musiałyśmy uzyskiwać przerozmaite efekty typu siniaki, rany, czy nawet postarzenie postaci, co było bardzo trudne, ale dobrze się przy tym wszystkie bawiłyśmy. Najtrudniejsze w mojej pracy było zdecydowanie postarzanie postaci, gdyż musiałyśmy uzyskać efekt starej skóry, która już nie jest tak jędrna, która już jednak straciła trochę tej młodości. Musiałyśmy ją trochę jakby wypłowić, musieli, musiałyśmy włosy troszkę rozjaśnić, żeby wyglądały na bardziej siwe i to nie jest tak proste, żeby sobie po prostu, tak jak przy robieniu siniaków, nałożyć trochę fioletowego i zielonego pudru na rękę, tylko trzeba przy tym było, zazna- zaz- musieli, musiałyśmy zaznaczać różne właśnie defekty twarzy, zmarszczki i musiało to wyglądać w miarę naturalnie. Podczas pracy z aktorami było bardzo sympatycznie. Mieliśmy dobry kontakt, łatwo było nam się dogadać. Pytałam też, jakie mieliby pomysły, jakby, jak siebie widzieli w tej roli, żeby fajnie im się było dopasować do roli, którą mieli zagrać. Bardzo śmieszne było, jak musieliśmy zrobić nową fryzurę głównemu aktorowi i nałożyłyśmy troszkę za dużo żelu i wszystkie włosy skleiły mu się razem i musiałyśmy to zmywać wodą, wyczesywać, ale później udało nam się już zapanować nad tym wszystkim. Podczas charakteryzacji postaci najczęściej udawało się uzyskać pożądany efekt za pierwszym razem, ale zdarzało się też, że na przykład siniak był zbyt intensywny i musiałyśmy go troszkę pomniejszyć lub troszkę rozjaśnić, bo był zbyt taki żywy w kolorach. I czasami zdarzały się powtórki, ale we większości wychodziło od razu za pierwszym razem wszystko. Na pewno nie przykładałam się do tego, żeby charakteryzować kogoś na potrzeby właśnie filmu czy czegoś, aczkolwiek mm, często po prostu siadałam, jak nudziło mi się i bawiłam się tymi wszystkimi rzeczami. Też lubiłam sobie usiąść i po prostu wypróbować jakieś właśnie mm, rzeczy z makijażem.
Moja praca przy filmie polegała na ogarnianiu scenografów, rekwizytorów, charakteryzatorów i kostiumografów.
Jestem bardzo zadowolona z pracy wszystkich, którzy byli um, moimi podopiecznymi. Poszło mi świetnie, wszyscy byli bardzo profesjonalni, mimo że robili to niektórzy po raz pierwszy. Najtrudniejszym momentem podczas kręcenia filmu było zorganizowanie w półtora dnia sukni ślubnej, co było bardzo ciężkim zadaniem, ponieważ ja takiej sukni nie posiadam, ani żadna z moich cioć lub przyjaciółek rodziny nie brała ślubu w tym momencie, ale szczęśliwie udało się ją zorganizować. Współpraca z ekipą szła mi zdecydowanie lepiej niż współpraca z aktorami, ponieważ ekipę znałam już wcześniej ze szkoły i ogólnie, a aktorów poznawałam dopiero na planie. Dopiero na planie uczyłam się tego, jak oni się zachowują normalnie i tego, jacy są.